Ogólnie to mamy już 92% gry za sobą, także myślę, że to już dzisiaj skończę od podejścia. Aktualnie jestem, kurwa, nie wiem gdzie, na jakimś budynku i muszę zapierdzielać tam, żeby wpierdolić Raisowi. Ogólnie to nie wiem, czy tam doskoczę, ale najwyżej się spierdolę. Ha, doskoczyłem. Chuje moje dzikie węże. Ktoś tu, kurwa, miał zamiar we mnie strzelać? Na pewno nie Hania, bo Hania nie ma rączek. My jesteśmy kulturalni i zamknę drzwi. Znowu w kanałach, kurwa. Stare kanały, nowe przygody. Kurwa, tutaj był zły Paweł. Nie wiem czemu, ale ta muzyczka mi nie wróży nic dobrego. Ale wychodzi na to, że będzie spokojnie. A to jest to miejsce, co ja kurwa tam pływałem i tych chujków nie mogłem rozwalić. Wtedy co ja się gdzieś tutaj gubiłem. Kurwa. O. Skoro tu są jakieś parówy, no to chyba to znaczy, że idę w dobrą stronę. Dobra, jebać go. Raczej mnie nie zabije. Ale oni już nie byli. Kurwa, dobra. Pleców mi nic nie zrobi. Hech. Ma obrakowa o... Na jeszcze jeden strzał mam. Maczetę. Tasak, chuj. Tasakiem potnę. O, się wkurwiło to coś. Jezus Maria. To są już takie bardziej, kurwa, zaawansowane wpierdole w tej grze. Oni już są bardziej agresywniejsi i w ogóle. Już nawet sami biegać potrafią. Nie zabij się o tą koleżankę. Kurde, nie wiem, co mnie dalej będzie czekać. Na dół raczej nie. Do góry chyba. Idę do góry.
Latarkę sobie wyłączę, bo szkoda baterii. Tam to jest otwarte. O chuj. Kurwa. Ja już nie błądzę w tej grze, ja się nauczyłem. Trochę przerwy właśnie. I tak to działa. Taka przerwa na człowieka, że się oderwie od takiej gry i potem już nie błądzi. A potem nie może przejść przez jakieś beczki. Halo Paweł, zostaw mnie. Kurwa. Gdzie on jest do chuja? Hech. Jednak trochę pobłądziłem, ale już myślę, że znalazłem to właściwe miejsce, o które chodzi. Tam raczej nie będę schodził. Pójdę sobie tutaj w prawo. Najwyżej się cofnę. Mam nadzieję, że nie trafię znowu w to samo miejsce. Nie. Jestem winnym. On jest umarł, on też jest umarł. A ja tu już chyba byłem kiedyś, ja tu byłem. Ja to pamiętam, że ja tu byłem.